Uklejka podchodzi doskonale. No i uwaga. Jeszcze nie. I ruszyły. Prowadzi Dorożka, Walonia, Lentin, Noridon, następnie Książę Jan, Nomentana, dalej na ostatniej pozycji Mitoman, przedostatnia Orantka i wyjście na przeciwległą prostą, tysiąc osiemset metrów do celownika i tam na czele stawki w tej chwili jest Lentin. Noridon jest na drugiej pozycji, na trzeciej Walonia, na czwartej Uklejka, na piątej Książę Jan, na szóstej Nomentana, następnie Dorożka, za nią Orantka i na ostatniej pozycji galopuje Mitoman. I za chwilę konie będą miały do pokonania jeszcze tysiąc czterysta metrów. Lentin na czele, tuż za nim galopuje Noridon. Następnie yy, Walonia, wszystkie konie bardzo blisko siebie, tysiąc dwieście metrów do celownika, ostatni Mitoman, przedostatnia Orantka prowadzi Lentin, na drugiej pozycji Noridon, Walonia, Uklejka blisko, Książę Jan, Nomentana, tysiąc metrów do celownika i nadal Lentin, Noridon, dalej Uklejka, Walonia, Książę Jan, Nomentana, Dorożka, na ostatniej pozycji Mitoman, na przedostatniej Orantka. Pół zakrętu, Lentin, Noridon, następnie Uklejka, poprawia Nomentana, wyjście na prostą, o, bardzo, bardzo daleko od bandy odszedł Lentin, zyskał na tym znacznie Książę Jan przy bandzie, ale Lentin utrzymuje pierwszą pozycję na około czterysta metrów przed celownika, ucieka, zaczyna go atakować Noridon. Noridon z Lentinem w tej chwili są na pierwszej pozycji, walka i te konie rozgrywają wyścig pomiędzy sobą. Noridon razem na około dwieście metrów przed celownikiem, Noridon razem z Lentinem. Walka! Noridon, Lentin, Lentin, Noridon, Noridon, ale Noridon nieco lepiej galopuje od bandy i Noridon w tej chwili uzyskuje przewagę nad Lentinem i celownik Noridon, Lentin, następnie na trzeciej pozycji Mitoman, na czwartej Uklejka, Nomentana, Walonia, dalej Orantka, Książę Jan i Dorożka.